Jak nie zaczynać powieści, jeżeli chcesz, aby została wydana? Zapraszam. Cześć, jestem Marta Pyrchała-Zarzycka i dziś zamierzam Ci opisywać, jak nie zaczynać powieści, jeśli chcesz być autorem, który zostanie wydany. To jest oczywiście na podstawie tej książki, o której wspominałam. Tak więc są tu cztery punkty, które najpierw ogólnie Ci powiem, a potem rozwinę. Tak więc słuchaj. Pierwsza rzecz od wątków do niczego nie prowadzących. Druga rzecz od wątków nieistotnych. Trzecia rzecz od zaznaczania nieistotnych rzeczy, jakby były istotne. Czwarta rzecz od czynności fizjologicznych. Dobrze, co to znaczy? Zajmiemy, zajmiemy się punktem pierwszym. Od wątków do niczego nie prowadzących. Taki przykład. Był tam taki kawałek powieści, w którym, który dział się w dawniejszych czasach. Chłopiec miał wtedy pięć lat, mężczyzna miał wtedy pięć lat, wrócił po prostu myślami do dzieciństwa i tam miał złe przeczucia, kiedy mama chciała wyjść wieczorem z wujkiem. Chodzi, nie chodziło mu o jakieś tam inne rzeczy, tylko, tylko miał wrażenie, że jakiś demon może ją porwać. No to słuchajcie, jeżeli jest taki wątek, to zaczynasz oczekiwać, że coś się zacznie dziać, że ta historia do czegoś będzie prowadziła, że może y, jednak jakiś demon, cokolwiek się stało z tą mamą, w związku z tym to wpłynie na bohatera i dalszą akcję. Co, dało, co dalej się działo? E, tak więc była opisana pełna napięcia, y, doprowadzenie do tego, że mama jednak wychodzi i zdanie końcowe z rozdziału. Tym razem mama wróciła bezpiecznie do domu. Czyli zaczynało się dobrze, oczekiwałeś, oczekiwałaś, że coś się zacznie dziać, że mama nie wróci i tak dalej. W związku z tym posypią się kolejne wątki, które, nie wiem, doprowadzą do tego, że będzie to badane, jakoś specyficznie to wpłynie na autora, że będzie podejmował takie, a nie inne decyzje, które będą komplikowały jego życie i tak dalej, a tu się nie dzieje nic. Rozpoczęte została, rozpoczęta została powieść od wątku, który był ciekawy, obiecujący, ale do niczego nie prowadzi. Tak nie zaczynamy powieści według redaktorów książki wspominanej. Druga rzecz. Od wątków nieistotnych. W tej książce był przykład powieści, w która się zaczęła w ten sposób, że autor po prostu zaczął, nie, autor, bohater zaczął od narzekania. Narzekał na sąsiadów, jacy są głupi, narzekał na pogodę, jaka jest byle jaka. I praktycznie cały pierwszy rozdział był o jego narzekaniu, jaki, jakie to wszystko jest głupie i beznadziejne.
Po pierwsze, no wiadomo, że każdy w życiu ma takie myśli, ale jeżeli w ten sposób zaczęta jest powieść, no to nikt, nikogo to nie zaciekawi. My mamy już dosyć tego narzekania w życiu, dosyć rzeczy nieistotnych w życiu, po powieść sięgamy, żeby sobie ubarwić życie, przynajmniej częściowo. Tak więc nie zaczynamy od wątków nieistotnych. Kolejna rzecz, nie zaczynamy rozdziału zaznaczając rzeczy, które nie są istotne i mylnie mogą być tak zaznaczone, że wprowadzą w błąd czytelnika, który myśli, że one posłużą do czegoś, będą miały jakieś znaczenie dalsze w powieści. I był taki przykład, gdzie małe dziewczynki, Rosjanki, nie wiem, spotkały się ze sobą w domu i były bardzo szczęśliwe, witały się i tak dalej. I cały czas przejawia, kilkakrotnie w tym krótkim rozdziale pojawiała się guma do żucia. I ona była opisywana w taki sposób, jak, że zaczynałaś myśleć, czy zaczynałaś myśleć, że ta guma będzie miała jakieś znaczenie. Więc co chwila coś się dzieje i guma do żucia się pojawia, ta sama wciąż guma do żucia, więc jakaś tajemnica z tą gumą musi być. Jak się kończy ten rozdział powieści? Przyszedł wujek i usunął tą gumę. Tak więc był zaznaczany jakiś, jakaś rzecz była za, zaznaczana intensywnie i kilkukrotnie, jakby miała jakieś znaczenie, a tak naprawdę nie miała żadnego. Tak nie zaczynamy powieści. No i czwarta rzecz. Nie zaznaczamy powieści od czynności fizjologicznych. I tam był taki pierwszy rozdział, który szczerze mówiąc trochę mnie zaskoczył, bo hmm, różne rzeczy można zrozumieć, ale że autor się odważył takie coś wysłać z takim pierwszym rozdziałem, no to trochę dziwne. Więc pierwszy rozdział polegał na tym, że bohater oto jak był przedstawiony. Był to szef w jakiejś firmie i zaczęło się od tego, że obejrzał sobie pupę swojej sekretarki, kiedy ta pochylała się nad fotokopiarką. I zaczął mieć sprośne myśli na jej temat i myśleć sobie, hmm, tego wieczoru to ja sobie ulżę. I zaczął myśleć o pisemkach, które tam miał i tak dalej. No powiem ci, że to mnie zniesmaczyło. Eee, to mnie zniesmaczyło. Słuchaj, co powiedzieli na ten temat autorzy? Wiadomo, że każdy robi takie rzeczy, ale to nie znaczy, że ty masz to zaznaczać w powieściach. Eee, ja rozumiem, że autor prawdopodobnie chciał określić bohatera jako hmm, no, masturbanta? Nie wiem. Chciał określić tego bohatera jako jurnego faceta, bo myślał, że to będzie atrakcyjne, ale no to nie było atrakcyjne, to było wręcz odpychające. I autor, autor, redaktorzy powiedzieli, napisali w tej książce, że jeśli ty zaczynasz scenę od robienia, za przeproszeniem, kupy, no to twój bohater będzie się z kupą przez całą powieść kojarzył. Więc jeżeli nie chcesz, żeby twój bohater się kojarzył z masturbatorem notorycznym, który sobie nawet kobiety nie umie znaleźć, więc musi zadowalać się pisankami, no to tego nie rób. Nie zaczynaj w ten sposób. Nie zaczynaj od czynności fizjologicznych. Wiadomo, że fizjologię każdy ma, ale to nie znaczy, że ona ma być jaskrawo pokazywana od pierwszego rozdziału. Tak się nie robi, chyba że się nie chce być autorem, którego książka została wydana. Tak więc, podsumowując, jak nie zaczynać powieści? Od wątków do niczego nie prowadzących, od wątków nieistotnych, od wątków fizjologicznych oraz od wątków, gdzie zaznaczane są rzeczy nieistotne, tak jakby były istotne, ale nie mają żadnego znaczenia potem. Jeśli interesuje Cię ten temat, pamiętaj, żeby zasubskrybować, kliknąć dzwoneczek, bo wtedy będziesz powiadamiany, powiadamiana o dalszych tego typu informacjach. A póki co dziękuję Ci za uwagę. Pozdrawiam serdecznie. Marta Pyrchała-Zarzycka. Żyj mądrze i zdrowo.